Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Kłania się Piotr Sitniewski, prowadzący i założyciel strony jawnosc.pl oraz strony jawnośćszkolenia.pl. Proszę Państwa, tradycyjnie zapraszam Państwa na grupę na WhatsAppie. Link jest pod nagraniem. Grupa skupia osoby zajmujące się dostępem do informacji publicznej. Wzajemnie udzielamy sobie wsparcia, zadajemy pytania. Dzisiaj grupa przekroczyła 200 osób. I zapraszam wszystkich zainteresowanych pogłębieniem wiedzy w sposób kompleksowy w zakresie dostępu do informacji publicznej na szkolenie online, które jest nagrane przeze mnie, 40 godzin, podzielone na kilkanaście części. Dostajecie Państwo dostęp do nagrania na moim prywatnym serwerze. Możecie przez miesiąc w dowolnym momencie przesłuchiwać każdy odcinek, wracać do niego i oczywiście zadawać pytania drogą mailową, tak jak zwykle wszyscy uczestnicy szkoleń. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się bardzo ciekawym zagadnieniem. Odcinek jest jubileuszowy, 50., a mianowicie jawnością oświadczeń sędziowskich. O jakich oświadczeniach sędziowskich tu mowa? Jak Państwo wiecie, sędziowie od kilku lat, składając oświadczenia majątkowe, muszą się liczyć z tym, że ich oświadczenia majątkowe są jawne. Była to zmiana, która została wprowadzona około 10 lat temu, dotyczyła również prokuratorów. Natomiast dodano w pewnym momencie również taki obowiązek, zapisany, tak jak tutaj Państwo widzicie, w artykule 88a ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych, zgodnie z którym sędziowie są obowiązani do złożenia pisemnego oświadczenia o członkostwie w zrzeszeniu, w tym w stowarzyszeniu, funkcji pełnionej w organie fundacji nieprowadzącej działalności gospodarczej, członkostwie w partii politycznej itd. Oświadczenia składa się prezesowi właściwego sądu apelacyjnego, tak jak analogicznie oświadczenia majątkowe, a prezesi sądów apelacyjnych składają oświadczenie ministrowi sprawiedliwości. I co ważne, ustęp 4 tego przepisu stanowi, że oświadczenia są jawne. Są jawne i podlegają udostępnieniu w Biuletynie Informacji Publicznej. W związku z tym, proszę Państwa, mamy do czynienia z przepisem, który w znaczącej mierze, zgodnie z artykułem 1 ustęp 2, jest aktem prawnym rangi ustawy i reguluje odmiennie, można powiedzieć więcej, reguluje kompleksowo kwestie jawności, zakresu jawności, trybu publikowania tych właśnie oświadczeń, nazwijmy je oświadczeń o przynależności do organizacji pozarządowych lub partii przez sędziów sądów powszechnych.
Proszę Państwa, już zmierzam do sedna, na czym polega problem. Jeszcze tylko wskażę Państwu artykuł 4 ustęp 3 ustawy o dostępie, który, przypomnę, stanowi o tym, że obowiązane do udostępnienia informacji publicznej są te podmioty, które są w faktycznym jego posiadaniu. Na czym polega, proszę Państwa, problem? Problem polega na tym, że 5 czerwca 2023 roku Wielka Izba Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie o sygnaturze tutaj podanej stwierdziła, iż artykuł 88a ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych, ja już tu skróciłem, poprzez wprowadzenie go do polskiego porządku prawnego Rzeczpospolita uchybiła prawu do poszanowania życia prywatnego i prawu do ochrony danych osobowych zagwarantowanych w katalogu praw podstawowych w artykule 7 i 8 Europejskiej Karty. Jednocześnie wskazano, że doszło do naruszenia również przepisów RODO, ale to jest jakby mniej tutaj istotne. Istotne jest to, że Rzeczpospolita poprzez utrzymywanie w porządku prawnym tegoż przepisu uchybiła właśnie tym elementom praw podstawowych. Przypomnijmy, proszę Państwa, jaka jest rola Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jego podstawowym zadaniem jest kontrola legalności aktów wspólnotowych i zapewnienie jednolitej wykładni przepisów prawa wspólnotowego. Orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ewoluuje. Ewoluowało i wskutek licznych orzeczeń, niejednokrotnie spraw precedensowych, między innymi Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wypracował w swoim orzecznictwie taką zasadę, obowiązek pełnego stosowania przez kraje członkowskie, a tym samym nie tylko rządy, ale również przez organy administracji i sądy krajów członkowskich w ramach swojej kompetencji i właściwości, prawa Unii oraz przestrzegania wymogów wynikających z katalogu ochrony praw podstawowych. Czyli jest to ta zasada bezpośredniego stosowania prawa Unii Europejskiej. Oznacza to, że organy administracji krajowej i sądy powinny stosować w taki sposób prawo krajowe, ażeby nie doprowadzić do sytuacji stosowania norm sprzecznych, potwierdzonych właśnie w orzeczeniu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej <clears throat> z zasadami podstawowymi zawartymi w traktatach czy w prawach pierwotnych Unii Europejskiej.
To oznacza również pierwszeństwo w pewnym wymiarze stosowania przepisów unijnych przed prawem krajowym. Jak Państwo wiecie, jest to zagadnienie, które jest przedmiotem debat, nazywając to delikatnie, bardzo gorących debat, sporów politycznych. W tym zakresie swoje stanowisko zajął i Trybunał Konstytucyjny, i kilka dni temu również dwie izby Sądu Najwyższego w Polsce. Ja nie będę się do tego ustosunkowywał. Natomiast zadajmy sobie podstawowe pytanie. Co należy zrobić w sytuacji, jeżeli sędziowie złożyli takie oświadczenia, przepis prawa krajowego obowiązuje, zgodnie z tym przepisem prawa krajowego te oświadczenia są jawne i przysłowiowy sędzia Kowalski z sądu, powiedzmy, okręgowego złożył takie oświadczenie na ręce sędziego prezesa sądu apelacyjnego, ale Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał orzeczenie, o którym tutaj wspominam. Czy w związku z tym prezes sądu apelacyjnego ma obowiązek udostępnić na wniosek te informacje? Z całą pewnością je posiada. Zgodnie z artykułem 4 ust. 3 obowiązany jest ten, kto posiada, ale powstaje wątpliwość, czy wobec tego orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie powinno się tego typu informacji traktować jako nieobjętych już zasadą jawności wynikającą z artykułu 80a ust. 4, ze względu na to, że niezgodność tego przepisu z szeroko rozumianym prawem wspólnotowym orzekł Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Odpowiedź na to musi być pozytywna. To znaczy, prezes sądu apelacyjnego nie powinien udostępniać tego typu informacji. Z racji na to, że Polska, przystępując do Unii Europejskiej, czy to się części podoba, czy nie, przyjęła z dobrodziejstwem inwentarza zasady wspólnotowe dotyczące prymatu prawa unijnego nad prawem krajowym. To oczywiście rodzi różnego rodzaju emocje. Natomiast skoro przepis został przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznany za naruszający prawa podstawowe określone w tym właśnie orzeczeniu, w tej uchwale, artykuł 7 i 8 Europejskiej Karty, to udostępnianie tej informacji, czy czynienie jej jawną, mogłoby narazić prezesa sądu, czy personalnie, czy jako instytucję publiczną, to już jest do ustalenia w razie ewentualnego pozwu, na pozew ze strony sędziego, który takie oświadczenie złożył. Tworzy się bowiem pewne prawne domniemanie po wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że organy krajowe, organy polskie, organy administracji, organy administracji rządowej, cała administracja publiczna, jak i sądy, z tym, że prezesa sądu tu traktuję jako administrację, tak, muszą stosować tą zasadę prymatu prawa unijnego, z którego wynika, że skoro Trybunał Sprawiedliwości stwierdził, że ten przepis narusza wskazane w tym orzeczeniu normy zawarte w Karcie Praw Podstawowych, to nie powinien być stosowany. Nie powinien być stosowany. Podsumowując, <clears throat> ze względu na wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, prezesi sądów apelacyjnych oraz minister sprawiedliwości, bo przypominam, że oświadczenie prezesa sądu apelacyjnego składa się do ministra sprawiedliwości, powinni powstrzymać się z udostępnianiem posiadanych, złożonych już oświadczeń przez sędziów na podstawie artykułu 88a. Co do formy prawnej działania, prezes sądu czy ewentualnie minister sprawiedliwości powinien poinformować wnioskodawcę zwykłym pismem, że ze względu na utratę domniemania zgodności z prawem unijnym albo, o tak, to wystarczy, przepis wyżej wymieniony nie obowiązuje, a zatem podstawa prawna określająca jawność tych oświadczeń już nie istnieje. Smaku tej sprawie dodaje fakt, że przez dłuższy czas część sędziów składających te oświadczenia, zamiast oświadczenia o przynależności do stowarzyszeń, fundacji itd., do zarządu fundacji nieprowadzących działalności czy do partii politycznej, składała oświadczenia, z których wynikało, dość szeroko uzasadniana, właśnie obawa co do niekonstytucyjności, w sensie niekonstytucyjności, niezgodności z prawem podstawowym, prawem pierwotnym Unii Europejskiej. Kłaniam się, dziękuję Państwu bardzo za uwagę.